Mam nadzieję, że mnie widać, mam nadzieję, że mnie słychać. To jest nasz pierwszy live na Instagramie Centrum Teatru i Tańca w Warszawie. Ja nazywam się Patrycja Nosiadek i łączę się dzisiaj z Wami, żeby porozmawiać o tanecznych niedzielach online. Dzisiaj o godzinie 15 swoją premierę miał Artur Grabarczyk i Teoria Ucieleśnienia. Jeśli jeszcze nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam na wydarzenie na Facebook, nasz oficjalny, gdzie co tydzień o godzinie 15 możecie oglądać nowe produkcje, nowe premiery teatru tańca właśnie przy pomocy wyprodukowane przy współpracy z Centrum Teatru i Tańca oraz wsparciu Miasta Stołecznego Warszawa. Dzisiaj będę się łączyła z Arturem, widzę, że już tutaj z nami jest. Spróbujemy. Artur będzie odpowiadał na Wasze pytania, było ich naprawdę dużo. Dziękujemy Wam bardzo za kontakt. O, cześć, czy teraz mnie słyszysz?
Cześć. Tak, słyszę cię.
Jest, dobra, mamy to. To jest <laughs> nasze kolejne podejście, ale pokonaliśmy przeszkody techniczne. Słuchajcie, ja zanim się połączyłam z Arturem, który dzisiaj będzie odpowiadał na wasze pytania, to mówiłam o tym, że dostaliśmy dużo odpowiedzi. Nie damy rady na pewno na wszystko odpowiedzieć, ale wybrałam te, które najbardziej was interesowały i które się powtarzały. Skoro już cię tu mam i się słyszymy, to jak tam się masz, Artur? Chyba po zarwanej nocy, bo wiem, że do samego końca trwały montaże i przygotowania dzisiejszej premiery. Jak tam żyjesz? <laughs>
No tak, jakoś żyję. Akurat tak się złożyło, że w ostatniego dnia jeszcze stwierdziłem, że coś mi nie gra w jednym fragmencie i postanowiłem go dograć i potem jeszcze go zmienić. Generalnie jakby w ogóle materiał, który tam był, był bardzo płynny, bo tak naprawdę kilka razy zmieniałem jakby wersję, kolejność i tak dalej, więc tak naprawdę bardzo duża część materiału nawet nie została użyta.
Mhm.
No, ale jakoś przeżyłem, już trochę odespałem, więc jestem na nogach.
<laughs> To dobrze. No, efekt końcowy jest fenomenalny. Gratuluję, bo świetna premiera. Zaraz już tylko odpowiesz na kilka moich pytań, pomęczyć jeszcze chwilę i możesz odpoczywać do woli <laughs> i cieszyć się majówką. Słuchaj, spisałam sobie to, o co najczęściej pytała publiczność. Może też jeszcze kilka słów o samej teorii ucieleśnienia, bo nazwałeś to współistnieniem w czasie długotrwałej izolacji. Zależności i napięcia pomiędzy umysłem i ciałem stają się bardziej intensywne i odczuwalne. Zadajesz tu takie pytanie, stawiasz tezy, jak człowiek sobie z tym radzi i powiedziałeś, że ciało to tylko opakowanie umysłu, który pełni funkcję centrum dowodzenia, ale czy na pewno, czy faktycznie jesteśmy tylko kukiełkami poruszającymi się przez system sznurków? I to o to właśnie chciałam cię zapytać, czy znalazłeś odpowiedź, bo często jest tak, że my jako twórcy stawiamy sobie jakiś punkt wyjścia, od czego zaczynamy, a potem przechodząc przez ten proces twórczy okazuje się na końcu, że doprowadziło nas to do zupełnie czegoś innego, więc my na pewno jako widzowie mamy swój odbiór tego, natomiast jakie jest teraz twoje spojrzenie na temat tego, o czym mówiłeś w swojej choreografii?
Mhm. Mhm. To znaczy, wydaje mi się, że z jednej strony to były takie rozważania nad oczywistą sprawą tego, że jakby teoretycznie mamy troszeczkę taki stereotyp, albo mówimy często, że wszystko się zaczyna w głowie i z głowy idą wszystkie impulsy. I z jednej strony wiemy to, a z drugiej strony bardzo często sami doświadczamy jakichś bodźców z zewnątrz, które wpływają na to, jak się zachowujemy, czy jak reagujemy, jakie decyzje podejmujemy.
Mhm.
Więc z jednej strony to jest taka, jakby mamy tą świadomość, że faktycznie okej, tutaj reagujemy, kieruje nami głowa, a z drugiej strony jesteśmy świadomi tego, że faktycznie są wszystkie te bodźce z zewnątrz, dlatego mamy te zmysły, jakby te zmysły są bardzo dużą częścią tego. No i ja jakby z tą, jakby mnie ten temat zainteresował ze względu na to, że jakby teraz w obecnej sytuacji, ten cały lockdown, w którym się znaleźliśmy, no to siłą rzeczy siedzimy bardzo dużo w domu. I ja zacząłem odczuwać sam na sobie jakiś taki pewien rodzaj, znaczy wszyscy odczuwamy dyskomfort, ale ja tak zacząłem właśnie odczuwać to w takim dosyć fizycznym stanie, w sensie takim bardzo prostym, typu, że na przykład, nie wiem, jestem niedotleniony i na przykład muszę otworzyć okno, bo przecież jest zaduch i
Mhm. I dlatego zamknąłeś się w piwnicy na kilka tygodni. <laughs>
trochę tak, znaczy to jest, piwnica jest też właśnie kolejną częścią tego, ale jakby dążę do tego, że właśnie jakby obserwacja samego siebie, obserwacja mojego ciała i tego, jak reaguję, skłoniła mnie do jakiejś takiej refleksji, jakiegoś takiego zastanowienia się i wgłębienia się w temat właśnie tych bodźców zewnętrznych, tego umysłu, który staje się w dużej części jeszcze bardziej ucieleśniony w obecnej sytuacji niż zazwyczaj.
Mhm. No to w dużej mierze już powiedziałeś właśnie o inspiracji, ale powiedz teraz, skąd pomysł na tą przestrzeń, dlaczego ta piwnica?
Dlaczego ta piwnica? Znaczy, jeszcze może dokończę ten wątek i płynnie przejdę do twojego pytania, bo właśnie mówiąc o tej izolacji i o tym, i o tej inspiracji, która się wzięła jakby z samego faktu, w jakim się znaleźliśmy właśnie tym, że nasze ciało, nasz umysł staje się coraz bardziej ucieleśniony przez tą sytuację,
Mhm. Dobra.
Ja też zacząłem dużo o tym czytać, więc przeczytałem całą masę artykułów i też szczególnie Andy'ego Clarka, to jest taki szkocki doktor, który wykłada na tamtejszym uniwersytecie i on jakby się właśnie zajmuje umysłem ucieleśnionym. I on jakby i gdzieś tam czytając to zacząłem się tak wkręcać i wkręcać jeszcze bardziej, jakby tam te wątki są jeszcze są rozgałęzione jeszcze nawet na wątki historyczne, bo właściwie już sam Kartezjusz mówił o takim dualizmie naszego ciała i umysłu, jakby to się nazywało bodajże dualizm kartezjański, chyba dobrze przytaczam. No i jakby gdzieś tam właśnie ten zbiór tych rzeczy i gdzieś tam to zainteresowanie tego, co się z nami dzieje w trakcie tej izolacji doprowadziło do tego, że stwierdziłem, że chciałbym spróbować, bo tak naprawdę to też powstał pomysł, że czym się zająć w tych czasach i właśnie gdzieś tam po sznurku do kłębka jakoś do tego doszedłem. Natomiast przechodząc już właśnie do twojego pytania o przestrzeń, to piwnica, wydaje mi się, że piwnica jest takim miejscem, które właśnie bardzo mocno kojarzy się z zamknięciem i dla mnie to gdzieś jest dla mnie to trochę tak swego rodzaju metafora, bo z jednej strony to jest takie miejsce dla nas odległe ze względu na to, jakie tam panują warunki, jakby ten chłód, ten brud, jakby gdzieś tam brak światła, zamknięcie, a z drugiej strony tak naprawdę jest bardzo blisko nas, bo większość z nas ma piwnicę właśnie we własnym domu, więc jakby to jest bardzo blisko, ale gdzieś tam dla nas też bardzo daleko.
Tak.
No i to jest gdzieś tam, chciałem spróbować właśnie te poczucie zamknięcia jeszcze bardziej przypieczętować, jeszcze bardziej podkreślić. Dlatego właśnie się zdecydowałem na tą piwnicę i też dzięki temu pozwoliłem sobie na taki dosyć długi i swoisty, prawdziwy research w prawdziwie zamkniętej przestrzeni.
Ciekawy pomysł, ciekawe podejście takie właśnie symboliczne, metaforyczne, bo większość tych produkcji, które teraz oglądamy, dzieje się w pokoju, w jakiejś takiej przestrzeni domowej. I ty tutaj przełamałeś ten stereotyp, dlatego też do tego nawiązuję, bo jest to coś, czego jesteśmy zasypywani takimi produkcjami, ale pokazałeś to w jakimś innym aspekcie i to było bardzo ciekawe. A ile, słuchaj, czasu zajęły ci przygotowania, cały koncept, montaż, bo jest to zdecydowanie pracochłonne. Ty też, wydaje mi się, że jest to dla ciebie nowa forma wideo, czy wcześniej już pracowałeś w taki sposób? Czy głównie twoje realizacje były sceniczne?
Tak, pracowałem również z wideo, co prawda nie zawsze to było bardziej takie hobbystyczne, ja od czasu do czasu sobie coś tam lubiłem zmontować, kiedyś jeszcze jak pracowałem w Szkocji, to miałem zlecenia z teatru i dla nich montowałem, ale jakby także tak, no jakby doświadczenie w tej kwestii mam, ale nie jakieś takie wielkie powiedzmy, a jeżeli chodzi o już o ilość czasu, no to zdecydowanie byłem zaskoczony, że aż tyle czasu to wszystko zajmie, w sensie takim, że myślałem, że te 2 tygodnie, bo tak naprawdę pracowałem nad tym w sumie 2 tygodnie, no jakby powiedzmy ten trzeci tydzień wstecz, no to jeszcze gdzieś tam w głowie jakby już bardziej, jeżeli chodzi o koncept, ale tak fizycznie taki research w przestrzeni i działanie plus nagrywanie, plus montowanie, no to 2 tygodnie.
Mhm. Mhm.
No i tylko, że myślałem, że to 2 tygodnie miną tak, że jakby będę miał gdzieś tam ten czas pracy i gdzieś taki czas dla siebie, a tak naprawdę ostatnie 2 tygodnie to spędziłem w piwnicy, a jak nie w piwnicy, no to właśnie lądowałem przed ekranem, także Netflix w ostatnich dniach to w ogóle nie wchodził w grę.
Mhm. <laughs> Masz sporo do nadrobienia. <laughs>
Tak, więc moje seriale leżą i czekają, ale no już od jutra myślę, może nawet dzisiaj wieczorem coś odpalę, żeby ten umysł trochę dać mu odpocząć.
Tak, trzeba wyjść z tego procesu.
No i tak, a jeżeli chodzi o ilość godzin, no to nawet nie liczę.
Mhm.
Ale też ciekawe, że właśnie w takim zamknięciu po takiej ilości godzin przychodziłem i byłem tak brudny, że to jest nie do pomyślenia.
<laughs> Jeszcze przeczytam ostatnią wiadomość przysłaną do nas od widzów. Brzmi ona: świetny spektakl, jakie są twoje dalsze plany artystyczne? No właśnie, oczywiście chcemy wiedzieć, co dalej z tobą, ale ja chciałabym cię też podpytać, jak twoim zdaniem, jak uważasz, jak długo my jesteśmy w stanie jako środowisko tańca funkcjonować w ten sposób? Jesteśmy taką specyficzną grupą społeczną, zajmującą się sztuką tańca, tworzeniem, żyjemy z tego i to jest też sposób pozyskiwania środków do życia. Dwa, jesteśmy zależni od drugiej grupy, czyli od miłośników teatru tańca, czyli odbiorców, których również dotknęły przeróżne kryzysy. Nie jesteśmy samowystarczalni. Jak myślisz, na jak długo wystarczy nam ta forma online? Czy masz jakieś przemyślenia, postulaty, marzenia, nawet wizje, biorąc pod uwagę ten najczarniejszy scenariusz, czyli to, że nie wrócimy na jesień wcześniej niż jesień, październik, listopad, a nawet koniec roku, grudzień, nie spotkamy się z publicznością w teatrach.
Mhm. No obawiam się, że tak może być, w sensie takim, że znaczy Ciężko przewidzieć do końca, jaki będzie scenariusz. Tak jak mówisz, właśnie jesteśmy bardzo uzależnieni od widzów, a jeżeli nie będziemy w stanie wpuścić widzów do teatru, no to tak naprawdę taka forma, jaką znamy, taka forma sztuki, tańca i performance'u, jaką znamy, to przy takim obostrzeniu nie ma zbyt optymistycznej wizji. Znaczy nie jest to zbyt optymistyczna wizja. No taka forma online wydaje mi się, że jest doraźna. Wiadomo, że będziemy próbować i działać tak długo, jak to będzie, jak będzie trzeba. Aczkolwiek no wiadomo, że nie da się porównać tego,
No, oczywiście.
jak działamy w teatrze i jaka jest forma odbioru, jaką mam w internecie. Tym bardziej, że w internecie mamy bardzo dużo różnego rodzaju kontentu, więc trzeba walczyć ze wszystkim innym.
Tak.
A do teatru, no to wiadomo, że jak ktoś chce, to właśnie idzie konkretnie do teatru. No jakby jest to bardzo takie ciężkie do określenia, jak to faktycznie będzie. Mam nadzieję, że będzie krócej niż wszyscy myślimy.
Mhm.
No zobaczymy. No, mam bardzo dużą nadzieję, że nie będzie aż tak źle. A jak będzie, no to zobaczymy. Tak naprawdę każdy kolejny tydzień, każdy kolejny miesiąc będzie nas może przybliżał trochę bardziej do odpowiedzi.
Mhm.
Natomiast dziękuję osobie, która pisała komentarz w odpowiedzi na to, co przeczytałeś przed chwilą. I co to było za pytanie? Aha, jakie plany?
Co dalej u ciebie? Co dalej, tak.
Tak, jakie plany? No, bardzo duża część moich planów bardzo drastycznie uległa zmianie, bo ja w dużej mierze miałem działać za granicą w tym roku, więc moje plany obróciły się trochę o 360 stopni.
I jaki tam jest komunikat z ich strony, jeśli chodzi o zagranicę? Jakby to zostało anulowane czy przesunięte? Jaki masz feedback?
Mhm. To znaczy tak, na razie zostało to przesunięte w czasie.
Mhm.
Rzeczy, które gdzieś tam się miały dziać w czerwcu, lipcu, zostały przesunięte na razie na grudzień na przykład. Gdzieś tam jakaś trasa, która miała być na jesieni, to na razie jest pod znakiem zapytania, nie została też określona, bo na razie nie wiedzą, jak będzie, więc jeżeli chodzi o te projekty zagraniczne, no to one na razie po prostu, tak jak mówię, no jeden jest przesunięty na grudzień, na razie z znakiem zapytania, czy w ogóle będzie się odbywał, a inne na razie po prostu czekają na rozwój sytuacji.
Mhm. Mhm.
A ja dalszych planów, no to oprócz tego, że oczywiście dalej będę też działał online na tyle, na ile będzie się dało. Mam parę pomysłów, pewnie spróbuję zrealizować jeszcze jakąś jedną podobną premierę, tylko jeszcze w trochę innej przestrzeni. Mam nadzieję, że już te przestrzenie zewnętrzne już będą bardziej dostępne, więc pewnie coś takiego będę myślał, żeby działać.
Mhm.
Oprócz tego, no to też szykuje się projekt, który jest tutaj oddolną gdzieś tam polską inicjatywą, gdzieś tam z ramienia Instytutu Adama Mickiewicza, ale też na razie mamy działać online, w sensie przeprowadzać próby przez internet.
Mhm.
Natomiast co do premiery, która miała się odbyć, też stoi pod znakiem zapytania, czy jesienią zdołamy zrobić premierę właśnie na żywo dla widzów w teatrze, czy będziemy musieli się zadowolić wersją online.
Mhm.
Więc no na razie bardzo dużo jest znaków zapytania, więc tak naprawdę to jest troszeczkę takie działanie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień.
Mhm. Tak jak wszyscy, pod znakiem zapytania, tak.
No, właśnie.
No dobrze, w takim razie bardzo Ci, słuchaj, dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Z takim pozytywnym akcentem, myślę, kończymy z nadzieją, że jak najszybciej wrócimy już do rzeczywistości. Też potrzeba matką wynalazku, więc może nigdy byśmy nie zrealizowali takich projektów, jakie robimy teraz, więc nie ma tego złego, myślę. Też wydawało nam się na początku szaleństwem przeprowadzanie w ogóle premier online, czy prób online, co się tak naprawdę, tak jak mówisz, też dzieje i jakoś staramy się wszyscy odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. Artur, odpoczywaj, miłego oglądania Netflixa. Dzięki za rozmowę. Gratuluję jeszcze raz udanej premiery i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Dziękuję też za rozmowę i też pozdrawiam i ciebie, i wszystkich, którzy nas oglądają.
Dzięki bardzo.
Albo będą.
<laughs> Na razie, trzymaj się.
Dobra. Pa, cześć.
Hej.
Hej.